Sold your soul for a bargain price. Get what I want, never asking nice. Do what I want, never take advice. You know West Coast better take a hike. You go once more and I'll take your life. Won't let it slide, the shit ain't swipe. You get worked up and a little bit hype. Ridiculous fact, don't touch the mic.
Jump head first down into the abyss, bitch. Fucking with my clique, huh? Shit's ridiculous. Jump head first down into the abyss, bitch. Fucking with my clique, huh? Shit's ridiculous. Jump head first down into the abyss, bitch. Fucking with my clique, huh? Shit's ridiculous. Jump head first down into the abyss, bitch. Fucking with my clique, huh?
That shit's ridiculous.
Shit's ridiculous.
You wanna ridicule us? That's ridicule us. I'm in the mix like a silver flask of sizzle syrup. And I got them curious about who, what, when, and how. I do it so conspicuous. They never knew us, then we blew up again, touring for a few months, years now. Many artists drew us. I turn M Cs into pickled pepper goulash. Where's your head? It's in the cool box. I look at niggas nowadays.
Siemano, witam w kolejnym vlogu treningowym. Już zapewne widzieliście cały mój trening. Było wyciskanie na sto trzydzieści pięć kilo w troszeczkę szerszym chwycie i no nie leżał mi ten chwyt. E, później było Zanetti, bo lubię łączyć ćwiczenie, że tak powiem, na, ze zgiętymi na przykład łokciami z ćwiczeniem z prostymi łokciami, czyli jeżeli tutaj wyciskałem sobie w ten sposób, to później uzupełniam o ten ruch. Tak samo w treningu pull, jeżeli robiłem flagę w tej płaszczyźnie o prostych w miarę ramionach, no to później uzupełniałem o podciąganie w tym ruchu. Nie zawsze tak robię, ale to jest jedna z moich takich zasad dodatkowych, a dziś trochę o zasadach będzie. No dalej poleciałem Impossible Dipy, zrobiłem sobie do odciny. Mogłem robić y, dodatkowe serie według Strength Code, ale stwierdziłem, że te dodatkowe serie zrobię sobie na Francuzach, co też e, często wykonuję. Czyli czasem jest tak, że na przykład wiem, że E, robię, dajmy na to wyciskanie hantli powiedzmy pięćdziesiątkami dziesięć razy, no to idę sobie na przykład przetestować na sztandze, tam powiedzmy sto dwadzieścia wyszło razy dziesięć i nie muszę robić tych szóstek na wyciskaniu, mogę sobie zrobić to na innym ćwiczeniu, z czego czasem korzystam, szczególnie w tej wersji takiej powiedzmy bardziej luźnej, w której tak jak teraz trenuję push-pull, więc trening push wypada co cztery dni, pull oczywiście tak samo. Później było jeszcze poza tymi Francuzami uzupełnienie, jeżeli chodzi o, o stożek rotatorów i jedno ćwiczenie, którego nie nagrałem, to po prostu trzymałem powerbanda sobie tutaj i przyciągam go do brzucha. To jest w ogóle jeden może być z testów, czy coś jest nie tak z podłopatkowym. Ja ten podłopatkowy miałem uszkodzony w czerwcu, co mnie wykluczyło z wyciskania praktycznie do października i ten bark troszeczkę się jeszcze odzywa. A ostatnio zaniedbałem tutaj pracę nad podłopatkowym, więc muszę to wrzucić z powrotem do planu, bo dzisiaj no, czułem, że, że to wyciskanie to było takie Czułem się, jakbym miał tylko prawą rękę podczas tego wyciskania, o tak powiem, nie? Że cały czas coś z tą prawą ręką było nie tak, więc trzeba o to w końcu zadbać. Dobra, czyli tyle jeżeli chodzi o trening. Teraz porozmawiamy o tych zasadach treningowych, bo to jest ta część merytoryczna, na której mi dzisiaj najbardziej zależało. I zasady treningowe, w skrócie, to jest coś takiego, że każdy trener ma jakiś swój zbiór zasad. Nie muszą być one spisane, on nie musi być ich czasem nawet świadom, tylko są gdzieś mu wpajane przez lata. I później przekazuje je dalej. I w zależności od tego, z kim mieliście styczność przez e, wszystkie lata, jakie mieliście doświadczenia własne i tak dalej, to te zasady będą delikatnie ewoluowały, ale gdzieś tam powiedzmy w treningu siłowym one e, bardzo ogólnie są respektowane. No i tutaj może polećmy przykładami. Weźmy sobie szkołę rosyjską e, Pawła Caculina. E, ja jakby swoją przygodę z treningiem siłowym zaczynałem od właśnie jego książek, od jego podejścia Russian Kettlebell Challenge. I tam na przykład był zakaz trenowania do upadku mięśniowego. Czyli była taka główna zasada to e, trenuj mm, możliwie jak najciężej, pozostając możliwie jak najbardziej wypoczętym. <clears throat> Może to tak mniej więcej ujmę. I z grubsza chodziło o to, żeby kumulować całkiem sporą objętość treningową, ale z dala od upadku. I teraz, e, czy wierzę w tą zasadę na każdym etapie kariery, że tak powiem sportowej albo stażu treningowego? E, myślę, że tak, że jest to jak najbardziej spoko rozwiązanie, aczkolwiek uważam, że jest to przede wszystkim dobre rozwiązanie przez pierwsze kilka lat treningów, kiedy w dużej mierze poprawiamy też siłę poprzez poprawę koordynacji nerwowo-mięśniowej. Czyli jak ta koordynacja nerwowo-mięśniowa już jest na bardzo wysokim poziomie, a na przykład byliśmy zawodnikami, powiedzmy na swoim przykładzie podam, którzy trzymali przez wiele lat kategorię wagową, czyli kiepsko u mnie było z nabieraniem masy mięśniowej, no to teraz może troszeczkę lepiej by było właśnie pójść w stronę, w stronę takiego treningu bardziej nastawionego na hipertrofię. Dobra. Czyli <clears throat> to jest przykład właśnie zasady treningowej Pawła Caculina, czyli po prostu nie zbliżamy się do upadku mięśniowego. Ktoś oczywiście może mieć zupełnie inną zasadę z innej szkoły, na przykład nie był to może typowo trening czysto siłowy, ale był to bardzo silny gość typu Dorian Yates, gdzie oni z grubsza robili tylko i wyłącznie serię do upadku mięśniowego. No i jedni i drudzy rozwijali się siłowo, czyli już gdzieś można wysnuć wniosek, że na pewno jeżeli ta zasada obowiązuje, to nie jest taką zasadą, która jeżeli będzie złamana, to coś tam spowoduje, że, że ta siła Wam nie urośnie. Oczywiście, jeżeli będziecie się przetrenowywać, to będzie z tym problem, ale chcę tylko jakby Wam zasugerować, że e, nie wszystkie zasady będą ze sobą spójne, a mimo to znajdziemy ludzi, którzy w danych szkołach będą osiągali niesamowite sukcesy. Więc pójdźmy dalej. Większość szkół treningowych wyznaje zasadę, e, którą Wodyn często wspomina w swoich filmach, czyli trenuj w przedziale od siedemdziesięciu procent do stu procent ciężaru maksymalnego i to są tak naprawdę to jest ta intensywność, na której najlepiej też się buduje masę mięśniową i siłę. I ja jak najbardziej też z tej zasady korzystam i myślę, że można by tu wykluczyć z tej zasady też osoby początkujące, ponieważ ponownie, jeżeli byśmy dali im nawet coś łatwiejszego niż to, co są w stanie wykonać powiedzmy na dwanaście powtórzeń, bo tak przyjmujemy, że siedemdziesiąt procent ciężaru maksymalnego to jest coś, co wykona mniej więcej dwanaście razy, to one oczywiście i tak będą w stanie rozwijać się siłowo, ale może nie tak optymalnie, gdyby trenowały ciut ciężej. Czyli mamy <clears throat> kolejny przykład zasady. Trenujemy w jakimś tam e, Widłach, że tak powiem, intensywności. Z racji tego, że w szkole na przykład rosyjskiej rzadko bardzo trenujemy do upadku mięśniowego, no to oni rzadko będą trenowali w zakresie na przykład dziewięćdziesiąt pięć do stu procent ciężaru maksymalnego, tylko tam w krótkich okresach na przykład pikowania formy, ponieważ od razu są bardzo blisko upadku mięśniowego. Więc na przykład ja, pisząc Strength Code, założyłem tą intensywność między siedemdziesiąt a siedemdziesiąt pięć procent jako to dolne ograniczenie, osiemdziesiąt, mniej więcej siedem i pół procent do dziewięćdziesięciu mniej więcej jako górne ograniczenie, czyli to jest takie, takie moje. Ale moglibyście spotkać się z trenerem, który powie, że nie, najlepiej siłę jest wykonywać w przedziale, nie wiem, trzy osiem powtórzeń i to będzie przedział od tam dziewięćdziesięciu dwóch i pół do osiemdziesięciu procent ciężaru maksymalnego. I oczywiście tam jak najbardziej będziemy budować siłę i może być tak, że na jednego zawodnika zadziała troszeczkę lepiej wyższa intensywność, a na innego troszeczkę niższa, bo na przykład w tej wyższej intensywności będzie gubił technikę, będzie kombinował, częściej, częściej popełniał jakieś błędy, a na przykład na mniejszym ciężarze nagle się okaże, że pracuje przykładowo w większym zakresie ruchu i to w tym większym zakresie ruchu jest gdzieś ten weak point, którego po przebiciu wzrośnie mu wynik maksymalny. Nie? Także innym przykładem zasad, który ktoś może mieć gdzieś tam wpojone, to może być na przykład taka zasada, że nie opłaca się trenować na przykład danego ruchu tylko raz w tygodniu, więc będą, trener będzie układał plany tak, żeby powtarzać dany wzorzec ruchowy przynajmniej na przykład dwa razy w tygodniu lub zbliżone wzorce ruchowe. Może być też osoba, która wierzy w bardzo wysoką częstotliwość i będzie Was namawiała do pięciu treningów danego wzorca ruchowego w tygodniu, na przykład wyciskanie od poniedziałku do piątku na klatce, potem dwa dni przerwy. Są takie plany treningowe i oczywiście jeżeli ktoś w ten sposób trenuje, to jak najbardziej ja trenowałem też w ten sposób z fajnymi efektami. Trzeba tylko pamiętać, że tam już na pewno nie ma miejsca na trening zbyt często blisko upadku mięśniowego i automatycznie musimy i trenować dalej od upadku i tych serii nie może być zbyt wiele, bo jak ja robiłem swoje pięć serii po, przepraszam, dwie serie po pięć powtórzeń przez pięć dni w tygodniu, to, to tam zaczynałem od intensywności chyba w sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu może procent ciężaru maksymalnego i liniowo sobie dokładałem. Dobrze. Także e, idąc dalej tym tropem, możecie też spotkać osoby, które będą um, uważały, że na przykład warto robić tylko wzorzec ruchowy, który, który trenujecie, a ktoś inny powie Wam, że, że wzorzec ruchowy, który, który trenujecie, jest spoko na tą podstawową objętość, ale e, warto dodać jakieś zupełnie inne ćwiczenie, mm, które będzie Was rozwijało w zbliżony sposób, ale bardziej predysponowany na przykład do dyscypliny, której uprawiacie. I tutaj przykładem może być Westside Barbells, gdzie oni na przykład często wyciskali z dodatkowymi łańcuchami podwieszonymi po bokach, czy z jakimiś gumami oporowymi, żeby bardziej jakby odwzorować te warunki, które występują podczas wyciskania na przykład w sprzęcie. Także jak widzicie, zasad jest dużo, one wszystkie się kręcą wokół treningu siłowego, bardzo często kręcą się wokół tych samych lub zbliżonych ćwiczeń. Różnie jest z częstotliwością treningową, są pewne odchyły, jeżeli chodzi o intensywność treningową i bliskość do upadku mięśniowego, ale zapamiętajcie sobie właśnie to, że po prostu każdy trener, czy chce, czy nie chce, będzie miał jakieś swoje naleciałości. I Jeżeli chodzi o moje zasady, które ja sobie na przykład na siebie narzucam, no to jest właśnie trening te między siedemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć procent ciężaru maksymalnego do, się staram trenować tak osiemdziesiąt siedem i pół ciężaru maksymalnego, jeżeli chodzi o ten fundament siłowy, w którym ja chcę też nabierać masy mięśniowej, a częstotliwość treningowa zazwyczaj nie może być mniejsza niż jeden trening na cztery dni. Czyli tak jak teraz trenuję, to ja nie lubię trenować danego boju rzadziej. Nie? Czyli tak jak teraz robię push, dwa dni przerwy pull, dwa dni przerwy znowu push, no to między jednostkami push są cztery dni. To o to mi chodzi, nie? Nie pomiędzy jednostkami treningowymi, tylko pomiędzy takimi samymi jednostkami treningowymi. W związku z tym to jest kolejna moja zasada i tych zasad mam oczywiście też mniej ważnych troszeczkę więcej, tak jak to, o którym już wspomniałem, że jeżeli robię jakieś ćwiczenie na zgiętych rękach, lubię uzupełnić ćwiczeniem na prostych rękach, to na pewno będzie moja taka naleciałość, powiedzmy, bardziej gimnastyczna. Także może tyle na, na dzisiaj. Jeżeli jesteście zainteresowani w ogóle tematem tych zasad i kto mniej więcej jakie tam ma, to, to warto sobie po pierwsze poszperać, a po drugie możecie mnie zapytać w komentarzach, co Was interesuje. A, jeszcze tak na szybko mi się przypomniało, na przykład znowu wrócę do Wodyna. Wodyn lubi przykładowo zrobić, już nie chcę skłamać, byście musieli wiedzieć jego filmów, ale na przykład siedem serii rozgrzewkowych przed tą serią właściwą. Ktoś inny może lubić robić zdecydowanie mniej, uważać, że to będzie lepsze i tutaj oczywiście no już pozostawiam ocenę Wam, jak jest lepiej albo jak jest lepiej w konkretnym przypadku. Także e, pamiętajcie, że trening jest zarówno sztuką, jak i nauką, co gdzieś tam przemyciłem w e-booku, więc nie tylko musimy patrzeć na to, co jest tam super optymalne gdzieś tam według najnowszych badań naukowych, ale jeszcze musimy to wszystko gdzieś tam swoim doświadczeniem e, przemycać, spisać sobie swój własny zbiór zasad i tymi zasadami się kierować. A jeszcze jedna ważna bardzo e, zasada, czyli ten rep range i volume, czyli objętość treningowa, jaką powinniśmy mniej więcej w tygodniu e, robić. Jeżeli się tak zastanowicie, to znowu się odniosę do Wodyna. Wodyn chyba sugeruje od szesnastu powtórzeń e, do, teraz nie chcę skłamać, ale do trzydziestu pięciu, może nawet więcej, w tym właśnie przedziale siedemnaście do, e, przepraszam, siedemdziesiąt procent ciężaru maksymalnego do stu procent ciężaru maksymalnego wykonane na jednostce treningowej. E, Jeżeli sobie przejrzycie inne plany, to często w odniesieniu na przykład do serii będzie to około dziesięciu serii na ćwiczenie w skali tygodnia. A jak popatrzycie na plany sylwetkowe, to znajdziecie znacznie wyższy odzew, że na przykład lepiej robić piętnaście czy dwadzieścia serii w skali tygodnia, ale to nie do końca będzie tak samo skuteczne, jeżeli chodzi o trening siłowy. Także tutaj ten priorytet też jest istotny, jaki sobie wybierzecie. E, Ja bardzo często na swoim kanale poruszam taką hybrydę, czyli powiedzmy ten power building, czy troszeczkę mówię o budowaniu siły i masy mięśniowej i, i jakichś tam tych cechach wspólnych, gdzieś tu jak się ślizgać, bo oczywiście budowanie masy mięśniowej sprzyja sile i <clears throat> jeżeli ktoś na przykład przez lata trzyma kategorię wagową tak jak ja, to bardzo często ciężko jest zbudować siłę, że tak powiem, cały czas w górę podnosić siłę we wszystkich parametrach. To znaczy jesteśmy w stanie, że tak powiem, przekierowywać na przestrzeni miesięcy i lat troszeczkę tą siłę, czyli jeżeli ja trenowałem przed street lifting i robiłem przysiady, dipy i podciąganie, później tam uznałem, <clears throat> doznałem urazu tego barku, gdzieś z tych dipów już ostatecznie zrezygnowałem, bo zanim ktoś mi dobrą diagnozę postawił, to już ze dwa lata minęło. Także e, Te dipy mi na pewno trochę spadły, ale miałem czas, żeby się na przykład skupić na O H P i to O H P na przykład poszło w górę, nie? I tak samo przysiady zrezygnowałem, nogi troszeczkę w dół, gdzieś indziej troszeczkę w górę. Także ta siła była, że tak powiem, przy tej samej wadze gdzieś przekierowywana. Tu troszeczkę pewnie jakiejś atrofii mięśniowej w nogach poszło, no to gdzieś tam było miejsce na, na hipertrofię, gdzieś indziej, skoro waga jest ta sama. Ale y, myślą taką przewodnią jest też to, żebyście jednak nabierali tą masę mięśniową. Gdybyście nabierali chociaż kilogram masy mięśniowej przez wszystkie swoje lata, i wiem, że teraz może dla kogoś zabrzmieć to bardzo długo, ale jeżeli przez dziesięć dwadzieścia lat będziecie trenować, a uwierzcie mi, że to nie jest wcale tak długo, ja już trenuję grubo ponad dziesięć lat, i byście dodawali tylko ten kilogram masy mięśniowej, to zobaczcie, ile jesteście w stanie zbudować. Ja jakby na początku swojej przygody dość szybko przeskoczyłem z tych chyba pięćdziesięciu ośmiu kilogramów na siedemdziesiąt, czyli to jest ten etap pierwszy, gdzie te dwanaście kilo wpadło, wpadło bardzo szybko. Potem dość mozolnie szła, szedł ten z siedemdziesiątki tam chyba na siedemdziesiąt pięć i do tych osiemdziesięciu to już tak bywało różnie, nie? Ale ten przedział siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt, w którym startowałem przez wiele lat, to był przedział, którego chyba od sześciu czy siedmiu lat nie przebiłem. Czyli ja ciągle jakby wahałem się w tej wadze <clears throat> i tak naprawdę może na przestrzeni tych lat zbudowałem z kilo, dwa kilo masy mięśniowej takiej suchej, bo ciągle tylko była waga w górę, waga w dół, a jak jesteś osobą naturalną, to nie łudź się z tym, że jak będziesz długo na redukcji, to ci masa mięśniowa nie spadnie. Na pewno ci spadnie. Szczególnie z tak długim stażem treningowym. Także lepiej być na tej nadwyżce, szczególnie że na nadwyżce budowanie masy mięśniowej jest przy moim stażu treningowym procesem osiem, dziesięć, dwanaście, może nawet razy wolniejszym niż redukowanie, więc lepiej przez ponad osiem miesięcy na przykład w roku być na nadwyżce kalorycznej dziewięć nawet, a może nawet i dziesięć i tam sobie zrobić jakiś, jakiś sezon dwóch, trzech miesięcy redukcji i znowu wrócić na tą nadwyżkę kaloryczną i próbować z roku na rok, powiedzmy tego pierwszego stycznia dzisiaj staję na wagę jest osiemdziesiąt, to fajnie by było, żeby za rok było te osiemdziesiąt jeden, za dwa lata osiemdziesiąt dwa i tak dalej, i tak dalej, to zanim się obejrzę, będzie te osiemdziesiąt pięć i na przykład cyk, kategoria wagowa wyżej. Także tyle moich mądrości na dzisiaj. Jak coś, zadawajcie pytania i to wszystko, nie? Trzymajcie się. Siema.